Mateusz, wyrównany pojedynek, ale wygrana się liczy. Dobrze rozpoczęty nowy rok.
Tak, najważniejsze, początek roku, pierwsza gala, pierwsza wygrana i oby tak dalej i jak najwięcej tych wygranych.
Teraz jest początek roku, dopiero wchodzicie w tą fazę przygotowań. Jeszcze te święta gdzieś czujesz?
Znaczy, no wiadomo, grudzień był luźny, roztrenowanie, w styczniu zaczęliśmy już taką porządną pracę. Jeszcze wiadomo, że dopiero tą formę budujemy, nie jest to jeszcze jakoś dopiero się kształtuje ta forma, to można potraktować jako etap przygotowań tą walkę. Wiadomo, na niej nie było jakiejś super formy, ale jestem zadowolony.
Ja jeszcze wrócę na chwilę do walki. Niemiec bardzo niezadowolony wyszedł, w sumie nie wiem dlaczego.
No, tak jak powiedziałem, chłopak się jeszcze trochę musi pokory w sobie, bo wiadomo, wszystkich walk się nie da wygrać i po prostu trzeba mieć trochę pokory w sobie i uszanować wynik.
No, wracamy do tego, co będzie za chwilę, czyli nowy trener i pierwsze zgrupowanie w Spale.
Tak, czekam z niecierpliwością na to zgrupowanie. Już 6 jestem bardzo ciekawy tego zgrupowania. Wiadomo, trener jest naszym ostatnim medalistą olimpijskim, ma bardzo dużo doświadczenia jako zawodnik, kupę walk, medali pozdobywanych, startów międzynarodowych, nic, tylko jak najwięcej od takiego szkoleniowca wyciągać.
Jak myślisz, ten sezon no, tak naprawdę też będzie ciężki, no bo tu nie ma czasu teraz za chwilę te Mistrzostwa Europy, to nie ma czasu, że tak powiem, na odpoczynek, nie?
No nie, no ale ten sport to na tym polega, cały czas się z treningu, cały czas starty, turnieje, no trzeba być cały czas w gazie.
Szczególnie ten boks olimpijski, tak? Starty w boksie zawodowym to troszkę inna bajka, ale one się teraz pomieszały, tak? Myślałeś troszkę o tym, żeby wystartować w formule zawodowej na Suzuki Boxing Night?
No tak, chciałbym, wiadomo, też już trochę tych lat na karku mam, już bliżej 30. No chciałbym w tym roku stoczyć walkę zawodową.
Wszystko stoi jakby otworem, zobaczymy. Jeszcze raz Ci serdecznie gratuluję dobrej walki, no i czekam niecierpliwie na kolejne.
Dziękuję.